Oh, jaki przyjemny piknik. Podejście drugie. Pierwsze zepsuła nam pewna... Gęś! No właśnie, gęś. Nie spójrz, gęś do nas wróciła. Nie pozwolę na to. Gonimy tego ptaka. Eee, co? Dalej, Za nią, za nią. No i znowu mamy pogoń za gęsią. Biegnij. Dalej. Widziałeście pędzącą gęś? U, pobiegła w tamtą stronę. Dzięki. nie ma. idziemy. Idę ją. Hej. Barbie, weterynarko, przebiegała tędy gęś? Tak, pobiegła tam. No to z Te nie. Przykro mi! Oh, oh, nie. Barbie, astronautko! Widziałaś tu gęś? Zabrała Chelsea kanapkę! Przykro mi z powodu kanapki, ale mnie zabrała całą rakietę! Oh! Oh! Oh!